Czy czujesz, że pokusy nieustannie testują twoją wytrzymałość? Jeśli walka z nimi sprawia, że czujesz się coraz bardziej przytłoczony, winny, a nawet zawstydzony, to wiedz, że nie jesteś sam w tej walce. Wiem, że pragniesz zwyciężyć i żyć pełnią życia chrześcijańskiego. Dlatego dzisiaj chcę ci pokazać, jak możesz przełamać błędne koło porażek i zacząć nowy rozdział. Rozdział zwycięstwa. Wierzę, że jest to możliwe i razem możemy tego dokonać. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego warto walczyć z pokusami, zwłaszcza kiedy wydają się one tak przytłaczające. Opowiem Ci o wydarzeniu, które rzuca nowe światło na naszą zdolność do stawiania czoła pokusom. Jest to historia Jezusa, który w Ewangelii według świętego Mateusza w 4 rozdziale był kuszony przez szatana. To niezwykle ważne, bo Jezus, będąc Bogiem, mógł w każdej chwili użyć swojej boskiej mocy, aby pokonać szatana. Jednak tego nie zrobił. Dlaczego? Chciał pokazać nam, że także i my, ludzie, mamy siłę, aby stawić czoła pokusom i zwyciężać, nie opierając się na nadprzyrodzonych zdolnościach, ale na mocy ducha i wytrwałości. Jezus przez to, że walczył i zwyciężył, nie korzystając z boskich uprawnień, daje nam wzór do naśladowania. To pokazuje, że każdy z nas ma dostęp do tej samej siły i determinacji, które pomogły mu pokonać pokusy. Kiedy mówimy o pokusach, warto zrozumieć, jak są one zbudowane, aby lepiej przeciwstawić się ich wpływowi. Przede wszystkim szatan jest bardzo strategiczny w swoim działaniu. Atakuje nas w chwilach, gdy jesteśmy najbardziej podatni na wpływy zewnętrzne, na przykład kiedy jesteśmy zmęczeni, osłabieni czy samotni. Dlatego też czas, w jakim pokusa przychodzi, jest tak kluczowy. Następnie mamy do czynienia z obiektem pożądania. Szatan bardzo dobrze wie, co nas przyciąga, co budzi nasze zainteresowanie i pragnienia. To może być cokolwiek, co sprawia, że zapominamy o naszych moralnych czy duchowych zasadach. Coś, co sprawia, że łatwiej nam ulec. Kolejnym elementem jest dostępność. Niezależnie od tego, czy mówimy o materialnych pokusach, czy o tych bardziej duchowych, szatan zawsze stara się, aby były one łatwo dostępne. To sprawia, że walka z nimi jest jeszcze trudniejsza, bo to, czego pragniemy, jest na wyciągnięcie ręki. Ostatnią częścią układanki jest wytrwałość. Szatan nie odpuszcza łatwo. Jeśli raz się oprzesz, spróbuje znów, zmieniając strategię lub oferując coś jeszcze bardziej kuszącego.
To ciągłe nękanie może być wyczerpujące, ale pamiętajmy, że każda odparta pokusa to krok w stronę duchowego wzrostu i zwycięstwa. Aby skutecznie walczyć z pokusami, istotne jest zastosowanie pięcioczęściowego cyklu zwycięstwa, który bazuje na mądrości i sile Słowa Bożego. Oto jak możesz to zrobić. Zależność od Słowa Bożego. Traktuj Słowo Boże jako tarczę obronną. Kiedy przychodzą pokusy, twoją pierwszą reakcją powinno być sięgnięcie po biblijne prawdy. W praktyce to oznacza, że w momentach zwątpienia czy pokusy, pierwszą rzeczą, którą robisz, jest przypomnienie sobie, co Bóg mówi na ten temat w swoim Słowie. Znajomość Słowa Bożego. Aby móc skutecznie używać Słowa Bożego, musisz je znać. To nie tylko o czytaniu Biblii, ale o zrozumieniu i zapamiętaniu jej nauk. Im lepiej znasz Pismo, tym łatwiej jest ci odnaleźć odpowiednie wersety, które mogą pomóc w danej sytuacji. Medytacja nad Słowem Bożym. Regularne rozmyślanie nad Słowem pozwala ci zinternalizować jego prawdy, co sprawia, że w krytycznym momencie twoją naturalną reakcją jest odpieranie pokusy biblijnymi prawdami. Medytacja nad Słowem pomaga również w utrwaleniu jego treści w twoim sercu i umyśle. Przypomnienie Słowa Bożego w sytuacji pokusy, szybkie przypomnienie sobie odpowiednich fragmentów Biblii może być kluczowe. To, jak szybko potrafisz przypomnieć sobie odpowiedni werset, może zadecydować o tym, czy ulegniesz pokusie, czy ją zwyciężysz. Posłuszeństwo Słowu Bożemu. Ostatni element to życie zgodnie z nauczaniem Biblii. Nie chodzi tylko o znanie czy rozumienie Słowa, ale o jego codzienne stosowanie i żywe świadectwo wiary poprzez posłuszeństwo Bożym przykazaniom. Stosując te 5 elementów w codziennym życiu, tworzysz solidną podstawę do zwycięstwa nad pokusami. To nie jest jednorazowa walka, lecz ciągłe dążenie do głębszej relacji z Bogiem poprzez Jego Słowo. Podsumowując, klucz do zwycięstwa nad pokusami leży w Słowie Bożym. To właśnie ono daje nam siłę, mądrość i kierunek, jak przeciwstawiać się tym wszystkim trudnym momentom, które napotykamy na naszej drodze. Pamiętajmy jednak, że wszyscy jesteśmy grzesznikami i choć czasami upadniemy, to nie oznacza to końca naszej drogi. Możemy żyć życiem pełnym zwycięstw, jeśli będziemy rozwijać naszą miłość i zrozumienie dla Słowa Bożego.
Zachęcam Cię więc, abyś codziennie zanurzał się w naukach Biblii, ucząc się zależności od Słowa, pogłębiając swoją wiedzę, medytując nad przesłaniami, które przynosi i szybko przypominając sobie potrzebne fragmenty w trudnych chwilach. A przede wszystkim staraj się żyć zgodnie z tym, co Biblia nas uczy. Niech ta motywacja do nauki i praktykowania zasad zawartych w Biblii prowadzi Cię przez wszystkie wyzwania. Wzmocni to Twoją duchową odporność i pozwoli Ci każdego dnia cieszyć się większym spokojem i radością wynikającymi z bliskiej relacji z Bogiem. Nie poddawaj się, nawet gdy droga wydaje się trudna. Pamiętaj, że każdy dzień to nowa możliwość, aby wzrastać w miłości i posłuszeństwie wobec Słowa Bożego. Pomódlmy się wspólnie o pomoc w walce z pokusami. Boże Wszechmogący, Ojcze pełen miłosierdzia i źródło wszelkiej mocy, przychodzimy do Ciebie z głębokości naszych serc, uznając naszą słabość i skłonność do ulegania pokusom, które codziennie na nas czyhają. Ty znasz nasze walki i przeszkody, Ty widzisz każdy moment zwątpienia i każdą chwilę słabości. O Panie, prosimy Cię o siłę i odwagę, aby stawić czoła tym wyzwaniom z godnością i siłą, którą tylko Ty możesz nam dać. Udziel nam mądrości, abyśmy potrafili rozpoznać pokusy, zanim jeszcze zdołają zakorzenić się w naszych myślach i działaniach. Oświeć nasze umysły i serca, abyśmy widzieli wyraźnie drogę, którą dla nas przygotowałeś, drogę prawdy i życia. Naucz nas korzystać z Twojego słowa jako z miecza ducha, którym możemy odpierać każdy atak złego. Daj nam determinację, byśmy nieustannie szukali schronienia w Twojej obecności. Niech Twoje słowo będzie lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Pomóż nam zrozumieć i zapamiętać Twoje nauczania, aby w chwilach próby szybko przywołać Twoje prawdy i zdecydowanie odpierać pokusy, korzystając z mocy Twoich obietnic. Panie, Ty wiesz, jak często upadamy, lecz z niezachwianą wiarą zwracamy się do Ciebie, wiedząc, że Twoja łaska jest wystarczająca dla wszystkich naszych potrzeb. Przebacz nasze błędy i obmyj nasze winy, dając nam odwagę do ponownego wstania i dążenia do świętości, którą w nas widzisz. Wzmocnij naszą wolę, abyśmy mogli odpierać pokusy, nie polegając na własnej sile, ale na mocy Ducha Świętego. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej przemieniającej miłości i niezachwianej wierności. Ucz nas, jak żyć w posłuszeństwie Twoim przykazaniom, prowadząc nas przez każdy dzień z odnowioną nadzieją i niezłomną wiarą w Twoje prowadzenie. Błogosław, Panie, nasze rodziny, przyjaciół i wszystkich, którzy szukają Twojego pokierowania w walce z pokusami. Niech znajdą w Tobie swoją siłę i inspirację, aby każdego dnia odnawiać swoje postanowienia i żyć w zgodzie z Twoją wolą.
Przez Chrystusa, Pana naszego, który jest naszym Zbawicielem i największym wzorem wytrwałości w pokusie, dzięki któremu możemy odnaleźć prawdziwą wolność i radość życia według Twojego słowa. Amen. Na zakończenie chcę przypomnieć o niezachwianej trwałości i wsparciu, które oferuje nam wiara w Boga. Niezależnie od tego, co dzieje się wokół nas, możemy zawsze znaleźć pocieszenie, siłę i przewodnictwo w Jego Słowie. Pamiętaj, że każdego dnia masz dostęp do tego niezawodnego miecza ducha, którym jest Słowo Boże. Zachęcam Cię, abyś zostawił komentarz pod tym filmem z hasłem Miecz Ducha, czyli Słowo Boże, dzieląc się swoimi przemyśleniami lub doświadczeniami na temat tego, jak Słowo Boże pomogło Ci w walce z pokusami. Niech to będzie znak dla innych, że nie są sami w swoich walkach. Zapraszam Cię do kontynuacji tej duchowej walki z pokusami, korzystając z mocy, jaką daje nam Słowo Boże. Niech będzie ono Twoim przewodnikiem i obroną w codziennym życiu. Pamiętaj, że każdy dzień daje nową możliwość do wzrostu i zwycięstwa dzięki mocy, którą znajdziesz w Biblii. Niech Bóg Ci błogosławi w tej podróży.